Siemanko, znowu to zrobiłem. Ledwo sprzedałem Octavię i niechcący kupiłem drugą Skodę. Ja jestem Kamil, witam Was na kanale Furatorium. Czy to jest najlepszy możliwy Superb, jakiego wyprodukowała Skoda? Czy będzie psuć się tak samo jak moja Octavia? Czy założyłem do niego też opony wielosezonowe i to chińskie? Czy wpakowałem w ten wóz już 4000 w naprawy i jeszcze dobrze nie zacząłem nim jeździć? Czy jest w ogóle lepiej wyposażony niż Octavia? Czy lepiej jeździ? Czy ma większy silnik? Czy ma większy bagażnik? Czy w ogóle mam w tym wielkim aucie miejsce nad głową? Część z tych odpowiedzi za chwilę poznamy. A reszta to po prostu tak. Dobra, żeby nie przedłużać. Goodride 22545, 17, wielosezon. Miałem je w Hondzie, w dieslu 140 koni, tam 350 newtonków. Super sobie radziła, więc myślę, że tutaj 160 koni, 1.8 tsi da radę. I do tego kosztowały frytki. 800 parędziesiąt złotych komplet. No i fajnie. Przed chwilą urwałem wtyczkę od kabla do mikrofonu, także dokończymy tak. Nie wiem, czy mnie będzie słychać. Prawie 4,85 metra długości tego samochodu, także jest kawał krętu. 633 litry bagażnika, prawie 1900 jak złożymy fotele. I mamy jeszcze wyjmowaną lampkę z bagażnika, którą jak wyjmiemy, to robi nam za latarkę. Szaleństwo! Wersja Elegance. Skórzana kierownica i gałka zmiany biegów w standardzie. Drewno jak u niemieckiego lekarza. Szklany odsuwany sufit. Wygodny podłokietnik, sterowanie w kierownicy. Nawet nawiewy są podświetlane. Co tu jeszcze? Lampeczka, jak odsłoniemy sobie lustereczko. Elektrycznie sterowane fotele kierowcy z pamięcią trzech położeń i pasażera. Wszystkie szyby w prądzie. Ten samochód ma nawet automatyczne parkowanie. Czujniki z przodu i z tyłu. Dobre audio. Grzane fotele, a nawet kanapa z tyłu. Wsiadam za siebie. Pamiętacie, że w Octavii to już wbijałem w fotel. Tutaj siedzę sobie elegancko. Nawet mam podłokietniczek i to ze schowkiem i z wysuwanymi cup holderami. Mamy tutaj nawiew dla tyłu, elektryczne szyby, niewielki schowek w drzwiach. No miejsca tu jest ogrom. Podświetlane miejsce na nogi. Pod maską 1.8 tsi, czyli turbo i bezpośredni wtrysk. No gazu to tu nie będę zakładać, bo wyjdzie to jakieś 8 koła.
160 koni, 250 Nm, 8,5 sekundy do sety, 200, prawie 20 km na godzinę prędkość maksymalna. Jest szatan, ale spalanie też jest dosyć przykre. Tak długodystansowo pokazuje mi tutaj ponad 9 litrów. Gdzie w Octavii zamykałem się w tej liczbie też, ale był to gaz, więc było dużo przyjemniej. Dobra, to tyle, co Wam dzisiaj chciałem powiedzieć tak na wstępie, na szybko o moim nowym samochodzie. Jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej, to subujcie, lajkujcie, piszcie komentarze. Na pewno nagram jakąś pełną recenzję z tym samochodem, a tymczasem jadę dalej pławić się otoczony czeskim drewnem i ogólnym luksusem. Nara!